Dzisiaj powiemy o tak zwanym Enjoy the Journey,
Powiedz mi to in Polish language.
czyli ciesz się z podróży.
A, dobrze.
Zaczynamy. Dzień dobry, tutaj Michał Szczepanek.
I Piotr Piwowar.
Zmierzamy dzisiaj do celu tego odcinka, gdzie tym celem jest przekazanie wam inspiracji na ten dzień, aby ten dzień był lepszy od poprzedniego, no nie?
Postanowiliśmy lekko przyspieszyć nasze głosy, żeby nie trzeba było dawać półtora w YouTubie i spokojnie zmieścić się w czasie 5 minut tego odcinka.
Tak, Piotrze, czym ci się kojarzy szybkie podróżowanie i bardzo wygodne podróżowanie?
Pendolino.
O, widzisz. Ja chciałbym powiedzieć ci...
Jechałeś kiedyś Pendolino?
Tak.
Ja nie.
Tak, tylko akurat nie było zasięgu i to trochę słabo. Bo jak chcesz popracować w Pendolino, to nie działa.
Mhm. Tak.
Życie to ciągła podróż.
No tak.
Życie to również cele. Tylko cele są punktami. I problem się robi wtedy, kiedy skupiasz się nad swoim celu, nie doceniając podróży, drogi do tego celu.
Mhm.
99% naszej codziennej aktywności, w ogóle naszej życiowej aktywności, to jakaś podróż do czegoś.
Tak. Tak. Zmierzanie do.
Jeżeli skupiamy się tylko na tym do, czyli na tym czubku góry, to co dalej, jeżeli go osiągniesz? No nie? Dlatego bardzo ważne jest, być może tak być.
Rozczarowanie.
Okej, ktoś na przykład ma jakiś cel, żeby zdobyć 1 000 000 subskrypcji na YouTubie.
Tak.
Jeżeli on nie będzie się cieszył z podróży, tylko będzie codziennie rano wstawał i z katorgą nagrywał wideo, z narzekaniem <laughs> montował filmy i nie cieszył się z tej podróży, to straci 99% czasu, na przykład 30 lat na dążeniu do tego, osiągnie ten cel i co?
Mhm. I cis. Tak.
I osiągnął. I jak będzie już milion pierwszy subskrybent, to już przeszedł ten cel i co dalej?
Ty powiedziałeś milion na YouTubie, ale wielu ma takie marzenia podbijane codziennym totolotkiem, że musi mieć milion na koncie. Rozumiesz? I cały jego mindset od wstania rano do pójścia spać, przez wszystkie działania, już pomijamy to, że etyczne lub nieetyczne, jeśli się zaczyna duże ciśnięcie, milion na koncie.
To też bardzo fajny przykład. No. Tak, i
Bez pytania po co.
można się właśnie trudzić do tego celu, albo można mieć fun z tej podróży. I to jest fajne, no bo jeżeli nasze doświadczenie jest tu i teraz, i o to chodzi, że żyjemy tu i teraz, nie skupiamy się tak bardzo na przyszłości, bo jej jeszcze nie ma, na tym, co było, to też nie, bo już tego nie ma, tylko jesteśmy tu i teraz.
Dokładnie, tak? Tak. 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 Mhm.
Dlaczego nie uczynić tej podróży właśnie, tej codzienności do tego celu? On może być w ogóle... Nie musi być tak definitywnie zdefiniowany. <laughs> Może być po prostu jakimś kierunkiem.
Mhm.
O, tak by to było zdrowiej nazwać, że mamy pewną wizję, do której nas prowadzi te codzienne czynności, nawyki, radość tego.
Mhm. Tak.
Czyli żebyśmy sobie się cieszyli, na przykład tak jak my. Cieszymy się tym, że możemy codziennie nagrywać i was inspirować, no nie?
Mhm.
Nie wiemy, dokąd to doprowadzi.
Ale też się sami dobrze bawić, no nie?
Właśnie o to chodzi.
To jest...
Właśnie o to chodzi, żeby każdy, kto robi swoją pracę, Ma swój biznes, pracuje na etacie, żeby się z tego cieszył.
Mhm.
Żeby wstawał rano i cieszył się, że może robić to, co robi. Żeby uczynił swoją pracę przyjemniejszą. Jeżeli chociażby siedzi przy komputerze i ma pracę właśnie taką, że klepie coś, to zrób sobie jakąś futerko na tą klawiaturę, żeby ci było miło. Jakąś filiżaneczkę ładną, żeby ci się miło siedziało.
Ale to jest ciekawe, nie?
Ekran sobie wymień, żeby ci się 8 godzin w to patrzysz, nie?
Informatyków poprosimy o krótki feedback w komentarzach. Jak tam Java w futerku na klawiaturze się sprawuje? To pierwsza sprawa, ale druga, odnosząc się do twojego poprzedniego akapitu, czasem może wystarczy uzasadnienie tego celu, to znaczy dołożyć sobie tak zwane why.
No.
Pozdrawiamy pana Simona Sineka.
Cześć.
Cześć Simon. Wpadnij na espresso. <clears throat> Czyli zbieram ten milion na koncie, ale cel mój jest taki, nie ten sam milion, no nie?
Aha.
Tylko planuję na przykład zbudować dom dla samotnych Michał chce da bigli.
Bigli.
Dom dla samotnych mam z biglami.
<laughs> Dobrze.
Rozumiesz, że samotnych mam z dziećmi i z biglami.
No, jakby o to chodzi, żeby...
Że wiesz, że twój cel,
To też jest w ogóle ciekawy wątek do poruszenia w jednym z odcinków, że nasze działanie powinno być ukierunkowane również na innych, no nie? Też na zewnątrz.
no nie?
I to daje nam satysfakcję z tej podróży.
Tak. Albo, no nie, jedziesz, kurczę, zbierając ten milion, ale dziesięcinę odpalasz.
No tak. Właśnie.
Miesiąc w miesiąc.
I wiesz, że to, co robisz, masz sens. I to, co mówił Arkadio, możesz trudzić się z sensem lub bez sensu. Każdy się trudzi.
Właśnie.
Codzienna praca to trud, ale czy robimy to z sensem, czy bez sensu? Dlatego zastanówmy się dzisiaj, jaki mamy cel i na chwilę o nim zapomnijmy, a skupmy się na podróży, na stawianiu tych kroków, które do tego celu nas prowadzą.
I po co tam mam być, skoro mam być?
Dajcie w komentarzu jakąś wskazówkę, jak można uczynić swoją codzienną podróż przyjemniejszą, tą nawet przyziemną.
Albo podzielcie się jakimś celem wielkim, albo całkiem takim dziennym.
Do zobaczenia. Cześć. Dobra, koniec błazenady.
O czym to będzie, powiedz?
Oczywiście nie wrzucaj tego.
O czym to będzie?